Siema w kolejnym odcinku na kanale. Jak widzicie, pogoda nam dzisiaj nie dopisuje, dlatego będziemy musieli robić jakieś inne prace niezwiązane z koszeniem zboża, niezwiązane z innymi pracami, które nie można ich wykonywać podczas deszczu. Zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie hashtag deszcz, a wam przypnie serduszko i zostawcie suba, bo lecimy po 50 tysięcy widzów i będzie zajebista rzecz właśnie z tej okazji. Deszczyk tak już ledwo co pada, ale mimo wszystko pada. Kupiłem sobie nowy zbiornik do wywożenia mleka. Jest to beczułka o pojemności 55 tysięcy litrów. Jak widzicie, wygląda pięknie. Ale co dzisiaj? Dzisiaj oczywiście zakupimy sobie nowego tira i będziemy sprzedawali wełnę. Jeżeli zostanie czasu, coś jeszcze pewnie przyświrujemy, ale to za chwilkę. Na razie sobie pojedziemy oddać tego tira, oddać przyczepę i najprawdopodobniej wepchać się znowu w kredyt. Jak wiecie, na live sprzedałem, ale tak to się nie mówi, sorry. Oddałem całkowicie kredyt i teraz jestem na zero z kredytu i troszeczkę nawet do przodu. Sprzedaliśmy mleko, sprzedaliśmy parę innych artykułów, jeszcze żeby oczywiście z tego wyjść, jest zajebiście. Także udostępnijcie ten film, bo wiecie o co chodzi, no nie? Dobra, ja sobie to podczepiam i te dwie maszynki, dzisiaj się z nimi niestety będziemy musieli pożegnać. Chyba z tymi dwoma, bo na pewno na 100% nie jestem, jak to jeszcze będzie wyglądało. Jak widać, żniwa żniwami, wszystko już prawie że pokończone. Chyba net i wszystko pokończone, tylko akcja buraki jeszcze nie jest skończona. Ale to jest bardzo czasochłonny temat, tak szczerze, i najprawdopodobniej nam zejdzie długo też z tym wszystkim. Dlatego doszedłem do wniosku, że no i jednak troszeczkę poczekam, zanim to wszystko wow, zrobię, jak mnie obróciło, jak tu jest ślisko i dlatego. Dobra, weźmy sobie teraz mucio majanę, pa normalnie soja po jakiej cenie, jak my tyle soi mamy, jak to jest tyle kasy, ale raczej tego na odcinku dzisiejszym nie zrobię, z prostych przyczyn. Nie stać mnie za bardzo na to wszystko, bo, znaczy nie stać. Czekam, aż cena będzie wyższa, żeby zarobić więcej pieniędzy w takim znaczeniu, wszystko wiecie, ogarniajcie. I kupię sobie takie Volvo za 123 koła, chyba że nam wyjdzie drożej. Oczywiście bierzemy sobie wersję czerwoną, jeżeli chodzi o kółka, no te koła tak średnio wyglądają, te lizardowe są spoko, dlatego lecimy sobie z lizardowymi. Wzór. Aha, czyli wzór po prostu się różni tylko tym. Konfiguracja silnika, mamy tutaj teraz dosyć dużo koni, no i takim bykiem będziemy sobie wszystko jeździć i wszystko ogarniać. Teraz tak, tira możemy sobie tutaj odstawić. Nie wiem, jak sprawa wygląda z tymi przyczepami, czy ja mogę w ogóle coś większego kupić, czy też nie mogę z tego większego kupić, dlatego sobie na razie ogarnijmy to w ten sposób, że Aha, czyli dobra, na razie sobie odpuśćmy. Weźmy sobie kredycik, żeby kupić tą przyczepę. Bo tak obstawiam, że ze 100 koła będzie pewnie potrzebne. Bierzemy sobie przyczepy i teraz w tych przyczepach... Huh. Nie ma tej większej przyczepy, a ja gdzieś ją tutaj miałem i nie wiem, gdzie ona teraz jest, nawet szczerze. Nie ma tutaj czegoś takiego jak przyczepy do tirów albo coś w tym stylu. Nie ma czegoś takiego, także widzimy się po cięciu, bo ja muszę ogarnąć to w ten sposób, żeby właśnie ta przyczepa tutaj była. Dobra, z racji tego, że wcześniej ogólnie na obrazku, jak się pobierało tą oto ciężarówkę, wszędzie były przyczepy. Myślałem, że to jest cała paczka przyczep i będę miał dosyć duży wybór. Niestety, no czegoś takiego nie było, dlatego musimy sobie przenieść tą przyczepę na sprzedaż i zrobimy to troszeczkę inaczej. Ja oczywiście to sobie sprzedam, tak jak wcześniej zapowiadałem. Tira tak samo tego sprzedajemy, bo będziemy sobie już korzystali tylko i wyłącznie z tego. Ale na szybko w cięciu pobrałem sobie parę przyczep. Taką oraz taką. I ta przyczepa jest dosyć fajna, na pewno sobie zostawimy takie koła, weźmiemy sobie tą plakietkę tak jakby tej firmy, no i taką przyczepę sobie kupujemy za 48 tysięcy, 80 tysięcy litrów pojemności. Dużo mało, ocencie sami, ale moim zdaniem 80 tysięcy w porównaniu do ile tam mogło być, no z 60 najprawdopodobniej tam było pojemności w tamtym i w ogóle Volvo coś innego, ładnie to nawet wygląda w środku. W ogóle ruchomy gaz, coś jakoś to jest ogarnięte, jakiś Red Bull tu w ogóle leży. Ciekawe, do jakiej prędkości ten Volvo w ogóle się będzie rozpędzało. Też potrójne koła, troszeczkę nawet dosyć duża ta maszyna jest. Ale o to chodzi, tak to ma wyglądać, ten tir będzie teraz już wszystko u nas woził i po prostu zapierdzielał. Cały czas w ogóle po trawie pojechałem, nie wiem, na jakiej jestem prędkości. Dobra, jest czas rzeczywisty, także jest dobrze. I lecimy sobie teraz sprzedać wełnę. Coś, czego nie robiłem jeszcze nigdy i będę musiał wam to właśnie zaprezentować. Z tego, co widzę, tu jest zaczep, tylko ciekawe, czy to jest zaczep taki, do którego możemy sobie na przykład podczepić te dwie przyczepy. To jest też dosyć fajna opcja, jeżeli by coś takiego się dało, bo do wożenia buraków na pewno nam się właśnie coś takiego przyda. No, kupimy sobie po prostu drugą przyczepę, ta podczepka taka jest jak najbardziej i będziemy mogli sobie nawet później to przetestować, ale na razie chcę sprzedać tą wełnę, żeby nie tracić za bardzo na to czasu. Na razie sobie możemy, kurczę, zostawić to tutaj bez najmniejszego problemu. W ogóle nie wiem, co tam to jest, ale to w ogóle jakiś FH16, nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, odczepiamy sobie to, niech sobie stoi, a my lecimy sobie w tą miejscówkę. Jeszcze pasowałoby walnąć w ogóle jakąś miniaturę, że właśnie sprzedajemy sobie wełnę, bo czegoś takiego jeszcze nie zrobiłem, a wiadomo, że jak już to sprzedam, no to już tej miniaturki raczej nie będę miał jak zrobić. Dobra, zaczepiamy sobie to tutaj.
O. <laughs> O, tylko jak weź to zaczep. I teraz tak, bierzemy sobie jeszcze na X, otwieramy sobie to całkowicie, bo jak widzicie, ja troszeczkę czasu przyspieszałem, żeby mieć jeszcze więcej tej wełny, jeszcze więcej tego sprzedać. To układaliśmy ogólnie na live'ie. Ale też jak widzicie, no tam dwa nam dojdą, tego nie chcę na razie sprzedawać, tu będziemy sobie to cały czas gromadzić. Miejmy nadzieję, że tą wełnę zarobimy dosyć dużo pieniędzy, bo te pieniądze nam się przydadzą w kolejnych odcinkach. Dobra, mamy coś takiego, mamy to ogarnięte i gdzieś tam bardzo, ale to bardzo powolutku będę się starał ruszać. Dlaczego bardzo powolutku? No, jak pewnie wiecie, lepiej nie ryzykować z tą maszyną i po prostu wolno sobie lecieć, bo później jak to się wywali, to dopiero będzie lipa. Ogarnę sobie, na jaki skup będziemy jechać, ogarnę sobie jeszcze miniaturkę. Dobra, ogólnie tą wełnę mogę tylko i wyłącznie sprzedać sobie na przędzalni. Dlatego w tamtym kierunku się udamy. To jest praktycznie w mieście. Ja w ogóle nawet nie wiem, ile tutaj mam tej wełny. 21 tysięcy wełny. Razy 2, czyli powinno wyjść około 40 tysięcy, ale obstawiam, że wyjdzie więcej. Bo raczej ta wełna, z tego co pisaliście, jest opłacalna i to bardziej niż jajka. To jest bardzo, ale to bardzo łatwo wywrócić na zakrętach, także taka prędkość 17 na godzinę, na razie tutaj sobie wyjeżdżamy, ale później zwiększymy max do 25, na zakrętach oczywiście też będę to prędkość jednak minimalizował leciutko, bo nie chce mi się układać tego dwukrotnie, to też jest taki mały problem i lepiej tego nie zniszczyć. W ogóle to są jakieś błyszczące tekstury, tak średnio to wygląda przy tych błyszczących teksturkach. Dobra, wchodzimy na 20 na godzinę i taką prędkością sobie będziemy oczywiście jechali. Wcześniej miałem chyba ze 4 minuty odcinka, teraz jest już praktycznie 5, dlatego będę się starał, wiadomo, wyrobić w jakichś tam 20 minutach. Bo też nie mam zaplanowane, co później będziemy robić, ale najprawdopodobniej też chciałbym przetestować, czy da się podczepić tą przyczepę. Tak wiecie, w sensie do drugiej takiej przyczepy. Znaczy mam tą taką, nie wiem jak to się nazywa, takie coś, żeby to działało. Bo zaczep, jak widzicie, niby tutaj jest no, a to nie jest ta przyczepa, czekajcie, w ogóle to nie jest ta przyczepa. Dobra, tu sobie możemy światło nawet zapalić, zobaczymy, jak to wygląda przy zapalonych światełkach. Z racji tego, że trochę daleko zajechaliśmy, to ja sobie zapiszę grę, w razie jakby się to wywaliło, to sobie weźmiemy, po prostu cofniemy ten zapis i będzie elegancko. No jakoś powoli sobie dojedziemy. Mam wrażenie, że się uda po prostu. Też trzeba sprawdzać, gdzie jest ta przędzalnia dokładnie, bo jeżeli tędy pojedziemy, to i tak tam dojedziemy, także pojadę sobie w dół, zazwyczaj tam w lewo skręcaliśmy, a tędy chyba nawet nigdy w życiu w tej grze jeszcze nie jechałem. I taką prędkością możemy trochę nawet przyspieszyć, tak prawie do 30 na godzinę. Jeżeli ta wskazówka dobrze chodzi, to będzie nam elegancko wszystko pokazywała. I teraz dojechaliśmy do ronda, czyli jeżeli dojechaliśmy do ronda, to muszę jechać w tamtą, tak? W tą stronę i tutaj praktycznie będzie przędzalnia, okej.
No i żeby za szybko też nie jechać, bo też jest to ryzykowne trochę, jakbym tam bardziej przyspieszył. W ogóle takie tiry w prawdziwym życiu mają przewalone na tych rondach. Tutaj widzicie, jedno koło ci pójdzie wyżej, drugie niżej i bardzo łatwo jest wywalić, szczególnie taki ładunek jak mamy teraz. Ale ja sobie przyspieszę leciutko nawet i do 50, jak będziemy wracać z pustą już przyczepą, to sobie zrobimy testy, czy ten właśnie tir jest troszeczkę szybszy od tego, co mieliśmy poprzednio, czyli od tego mana. I mam wrażenie, że źle, chociaż nie, jednak dobrze zajechaliśmy. Jakoś tutaj się postaram teraz wjechać. A, tylko weź tu wiedź, jak to jest tak też tak średnio równo. No i dobra, włączmy sobie jeszcze chudy, żeby zobaczyć, ile tutaj będziemy mieli pieniędzy z takiego czegoś. O kurde! 44 tysiące, czyli dobrze obliczyłem. Czemu tak mało? Chociaż te 44 tysiące to jest niemożliwe, bo myśmy mieli 180 tysięcy w ogóle. Ja sobie spłacę te 100 tysięcy kredytu, ale 44 koła za tyle wełny. Jeszcze tyle ludzi pisało, że to jest opłacalne. No tak średnio to jest opłacalne w takim razie. Jeżeli chodzi o akcja wełna. Nie będę się jakoś za bardzo przejmował kolejnego odcinka. Rzeczywiście z akcji wełny no nie będzie niestety. I czy będę się zajmował tymi aż tak bardzo owcami? Też nie wiem, chyba owiec mam maksymalną liczbę. Zaraz zresztą podjedziemy i zobaczymy. Jeżeli nie mamy maksymalnej liczby, to sobie zrobimy, żeby było. Tak samo jeżeli chodzi o świnie. Ogarniemy sobie, ja pierdzielę, jak stąd wyjechać. Ogarniemy sobie w ten sposób, że świnie sobie sprzedamy do równej setki. To też tam chyba około 16 mam tych świń nadmiaru, czyli 116. I będziemy sobie mogli... Czekaj, bo ja nie w tą stronę w ogóle jadę, ja muszę jechać w tamtą stronę. I będziemy sobie mogli w ogóle jak po znakach, no ale trudno. <laughs> Tym tirem jest się ciężko wyrobić, to wiecie. Dobra, lecimy w tamtą stronę. Chciałem dzisiaj nagrać też taki odcinek ze sprzedaży soi, ale niestety to nie wyjdzie, bo soja, tak jak mówiłem na początku, jakiejś zbyt wygórowanej ceny nie ma. Przynajmniej jak będzie 3 koła, będziemy sprzedawać, będzie trzykrotność, czyli plus minus ponad milion zarobimy z tej soi. Dobra, tu jest zaraz skręt, zakręt, znaczy się, takie skrzyżowanko trochę. A my lecimy sobie tym tirem 80 na godzinę, ale przy takiej prędkości on się przynajmniej nie wywraca i nic tam nie świruje. Czyli 80 to jest, obstawiam, prędkość maksymalna tej właśnie ciężarówki. Zresztą nie wiem, czy to wymagamy jeszcze więcej od takiego tira, czy może to jest ok prędkość, bo wiadomo, że w prawdziwym życiu raczej taka ciężarówka by troszeczkę więcej poleciała. Tam chyba do stówki mają limity właśnie tacy kierowcy. I lecimy sobie tutaj i zaraz sprawdzamy tą przyczepę, jak wygląda jej właśnie możliwość podczepiania gdziekolwiek. Tak samo tym bym sobie zajechał gdzieś tutaj. Tylko czy mi się uda zajechać, to też jest dosyć ważna sprawa, tam w ogóle klasik sobie stoi.
Ha, będziemy musieli jakoś inaczej tutaj zajechać, bo tym tirem ciężko się cofa z tą przyczepą, dlatego sobie to inaczej ogarniemy, weźmiemy sobie po prostu ciągnik. Te solary przynoszą tak plus minus na 24 godziny 28 tysięcy zysku. Też liczyłem na większy zysk, bo tam było opisane troszeczkę inaczej, jak się oblicza, to wychodzi to inaczej, a później w grze i tak dostajemy jakąś inną kwotę, także tak średnio jest to zrobione, jeżeli chodzi o te solary. Ale też wiadomo, że jak zainwestowaliśmy 400 koła i dostajemy powiedzmy te 30 tysięcy, to nie jest zbyt dużo. Trzeba po prostu poświęcić z 15 dni, żeby wyjść na plus z tego. Także tak, jeszcze dzisiaj sobie to schowamy i tym sobie zrobimy taki mały teścik. Bo jak się da podczepić dwie przyczepy, to ja pierdzielę, jaki to będzie kolos. 160 tysięcy będziemy mogli sprzedawać na raz. A jeżeli się da podczepić dwie przyczepy, to będzie się również dało podczepić trzy przyczepy. Także jeszcze po prostu piękniej. Z racji tego, że tą przyczepą raczej tam nie dostanę, w ogóle niczym tam chyba nie dostanę, żeby to wyciągnąć. O, może tym ciągnikiem się uda troszeczkę dalej to podciągnąć, bo tutaj widzicie, nie, to nie ma opcji, trzeba to po prostu rękami wyciągnąć. A tym ciągniczkiem podjedziemy sobie właśnie w tamtą stronę i jeszcze chciałem dzisiaj ogarnąć naprawę maszyn. Póki mam 130 tysięcy, ponaprawiamy sobie maszyny, bo co niektóre maszyny są no w stanie tragicznym nawet można powiedzieć, jeżeli chodzi o to gospodarstwo. No ponaprawiamy sobie takim szybkim klikaniem, nie będę każdą maszyną też, wiesz, po kolei jeździł, tylko sobie ogarniemy to. Dobra, i cofiemy teraz. Widzicie, tym się da cofnąć ciągnikiem, plus ta przyczepa, bo tamtym czymś to się nie dało, tirem to się w ogóle nie dało. Na początek to ja bym sobie tak chociaż delikatnie wyprostował, zobaczył, jak to mniej więcej będzie wyglądało i teraz już sobie możemy wjeżdżać. Cofanie w sumie, czy jest trudne w farmingu, powiem wam tak szczerze, że takie o jest, nie jest na pewno jakieś nie wiadomo jak ciężkie. Ale mi już gardło siada, ja pierdzielę. Dwa live'y dzisiaj były. Znaczy wy to oglądacie i tak w piątek, 23, ale 22 były dwa live'y i odcinek. Czaicie, to jest naprawdę wiele dla gardła i dla kanału. Dobra, udało się wjechać na eleganckości. Teraz sobie polecimy do owieczek i sprawdzimy, jak wygląda ich sytuacja, jeżeli chodzi o ich ilość. Jeżeli gdzieś jest jeszcze możliwość ich dokupić, to będę na pewno osiągnięto maksymalną pojemność, czyli mamy maksymalną ilość owiec na gospodarstwie. Spoko, nie będziemy się bardziej pchali w te owce, bo raczej to nie jest, tak jak widzieliście, jakiś bardzo opłacalny interes. Więcej chyba zrobiłem na jajkach przez chyba taki sam okres trzymania kur. Tylko że są dwa kurniki, też trzeba to zaznaczyć, ale przy kurach też trzeba zaznaczyć, że jest mniej roboty, bo tam danie pszenicy i tam dbanie o czystość to nie jest wcale tak dużo. To sobie teraz wyciągniemy.
<laughs> Jak to się robi? No i dobra. Mamy to wyciągnięte. Możemy sobie teraz podjechać jakoś tyłem, cofnąć tutaj. Chociaż ten skręt jest spoko, tylko że aż za bardzo. Tu nam się przekręciło to wszystko. I sprawdźmy to, czy to zadziała. Jak ja mogę dwie przyczepy takie na raz brać? Nie no kurde, jak ja jadę se drugą kupię, normalnie, ale najpierw sobie naprawimy maszyny i później dopiero sobie pojadę po drugą. Naprawdę jest świetnie, jeżeli mogę sobie kupować kolejne rzeczy, to jest po prostu jest idealnie. Które maszyny mogę naprawiać? Dobra, X napraw, X napraw, to są nowe rzeczy. Tutaj kombajny też można powiedzieć, że troszeczkę się nam zużyły. Tak samo te rzeczy, Holmer w ogóle jeszcze trzyma, opryskiwacze, kronę. Ta przyczepa jest naprawiona, tak samo jedną z tych przyczep chyba będę chciał już teraz z niej zrezygnować. Oczywiście, patrzcie, do kukurydzy też było to tak bardzo rzadko używane. A i tak gdzieś widać ślady użytkowania na tym. Co po kolei, wszystko jest zepsute. Już trochę pieniędzy nam poszło. No i to są rzeczy, z których głównie się nie korzysta. Pojedziemy sobie jeszcze kupić jedną przyczepę, oczywiście tak jak wam mówiłem na wstępie. Ale najpierw sobie jeszcze polecę sprzedać te świnie. Tak jak też wam mówiłem. I teraz tak, mamy świń tutaj, już wam mówię, żeby nie sprzedać za dużo, żeby nie sprzedać za mało. 16 świń sprzedajemy, czyli 16 tysięcy musi być tutaj. 16 tysięcy zarabiamy 14 400 i szczera opinia, świnie są opłacalne nawet, bo jeżeli już one później się w takim szybkim tempie rozmnażają, jest naprawdę świetnie, bo można je szybko sprzedawać i też i takie za bardzo nie ma tam obowiązków, na pewno dużo jedzenia trzeba dawać, ale to nie jest jakiś problem, jeżeli masz pełne silosy właśnie tego, co im trzeba dać. A jeżeli nie, to kupujesz sobie silos taki, który daje ci automatycznie paszę i też jest elegancko. Dobra, ja sobie przyjadę tutaj oczywiście. I kupujemy sobie drugą taką oto przyczepę. I też z tego co wiem, nie ma jakichś dużych różnicy przy sprzedaży tych przyczep, dlatego tą przyczepę też sobie jedną sprzedam, bo ich aż tak dużo nie potrzebuję. A czemu to jest 28 tysięcy?
Ta kosztuje 28 tysięcy, ta 43. Nie wiem, od czego to jest zależne. Sprzedam to już po prostu na kolejnym odcinku albo na live'ie. Ale no pewnie trzeba gdzieś to ponaprawiać leciutko. Dobra, bierzemy sobie kolejną przyczepę na takich samych waruneczkach. 50 tysięcy kosztuje taka przyczepa, 80 tysięcy pojemności, git, prawda? Postaram się teraz tym cofnąć, żeby w ogóle to jakoś podczepić. <laughs> Nie, tym to nie cofnę, to jest za duży zestaw, żeby tym udało mi się cofnąć, dlatego sobie pomogę tak rękami niestety, bo no nie dałbym rady, nie wiem, rok byśmy tutaj cofali i tak bym nie dał rady, bo nie dość, że ta przyczepa ci skręca, to jeszcze ta druga, tak samo jak, nie wiem, cofanie dwoma autosankami. No najprawdopodobniej co niektórzy ludzie umieją to robić, ale jest to naprawdę, naprawdę bardzo ciężkie. 20 minut praktycznie odcinka za nami, także co, ja już w dzisiejszym odcinku się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale. Pamiętajcie, żeby wbić na mojego Instagrama, zostawić tam followka, polajkować ostatnie zdjęcie, żeby wziąć udział w konkursie i zostawić nie wiem ile lajków, żeby był na przykład kolejny odcinek z tej serii, bo też na setnym odcinku w planach jest, żeby ta seria się już kończyła, a tak wygląda ten dzik z dwoma takimi dosyć dużymi przyczepami. Ja pierdzielę, jaka bestia, jak my to będziemy wozić. Nara.